Wyobraź sobie bardzo mocne światło. Ktoś wchodzi do pomieszczenia. Dookoła słychać gwar tak samo przestraszonych i zdezorientowanych jak ty. Siedzisz z czwórką rodzeństwa i zastanawiasz się, co się zaraz stanie. Dzisiaj ktoś przyniósł jedzenie. Wczoraj był dzień sprzątania. I właściwie tak na okrągło. Chyba że nastanie ten dzień. Przyjdzie ktoś w białym fartuchu i bez wyjaśnień cię zabierze. Dokąd? Nie wiesz. Widziałeś jedynie, jak inni wracają stamtąd wystraszeni, zestresowani, a czasem też obolali. Dzisiaj nic się nie zadziało. Leżysz i nudzisz się, no bo ile można przechadzać się wciąż po tym samym pomieszczeniu bez celu. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Państwu historię, która jest ściśle związana z naszą rzeczywistością, mimo że zupełnie jej nie dostrzegamy. Nie widzimy procesów jej trwania, lecz w większości beztrosko korzystamy z jej efektów. Myślę, że jeśli zadam pytanie, kto posiada w swojej apteczce leki na ból głowy, gorączkę, kaszel, na pewno wiele osób podniesie ręce w górę. Leki na depresję, choroby serca, inne schorzenia też na pewno ktoś się zgłosi. Kto używa płynu do mycia naczyń, proszku do prania, pasty do zębów? Wszyscy wiemy, że bez tych rzeczy nasze życie byłoby o wiele trudniejsze. Ale jeśli zapytam, kto z Państwa kiedykolwiek idąc do apteki zastanawiał się nad tym, ile zwierząt laboratoryjnych stoi za wprowadzeniem na rynek nowego leku? Myślę, że tym razem rąk będzie niewiele. Dziś chciałabym opowiedzieć Państwu o życiu zwierząt laboratoryjnych. Życiu, które tak bardzo kształtuje naszą rzeczywistość, lecz zupełnie go nie dostrzegamy. Każdego roku w Unii Europejskiej wykorzystuje się w doświadczeniach około dziesięć milionów zwierząt doświadczalnych. Głównie są to gryzonie, szczury i myszy, ale lista zwierząt laboratoryjnych jest bardzo długa. To także między innymi psy, koty, króliki, świnie, gady, płazy, ryby czy małpy. Czym tak naprawdę są doświadczenia na zwierzętach? Wiele osób, słysząc to pojęcie, myśli o testowaniu kosmetyków. Nie każdy wie, że w Unii Europejskiej testowanie kosmetyków jest zabronione. Wprowadzenie tego zakazu było procesem stopniowym. W dwa tysiące czwartym roku wszedł zakaz testowania gotowych już produktów. W dwa tysiące dziewiątym składników. W dwa tysiące trzynastym wszedł całkowity zakaz importu i sprzedaży składników i kosmetyków testowanych na zwierzętach.
Sprawa jednak nie jest do końca taka czarno-biała. Jeżeli jakaś firma sprzedaje swoje kosmetyki w Chinach, w których obowiązuje nakaz testowania na zwierzętach, to produkty trafiające na tamtejszy rynek są poddawane testom. Dlatego nie możemy mówić o tym, że jakaś firma jest cruelty free, jeżeli sprzedaje swoje produkty w Chinach. Ale testy kosmetyczne to jest tylko ułamek z całej puli doświadczeń, którym poddawane są zwierzęta. Wykorzystuje się je między innymi jako źródło materiału biologicznego, czyli pobierane są od nich tkanki, narządy, szkielety, w badaniach podstawowych fizjologii, anatomii, psychologii eksperymentalnej, w szkolnictwie medycznym i weterynaryjnym, w testach toksykologicznych i farmakologicznych oraz w badaniu ludzkich chorób. Doświadczenia możemy podzielić na takie cztery kategorie względem dotkliwości procedur. Są doświadczenia łagodne i umiarkowane, czyli takie, w których zwierzęta doświadczają łagodnego lub umiarkowanego bólu, cierpienia, stresu. Dotkliwe, czyli takie, w których tego cierpienia jest już więcej i to też wiąże się z późniejszy, z późniejszymi konsekwencjami dla ich zdrowia. Oraz doświadczenia terminalne, w których zwierzęta nie przeżywają lub muszą być potem uśmiercone. Podejście do zwierząt doświadczalnych i ich dobrostanu zmienia się na przestrzeni lat, na szczęście na lepsze, ale wciąż dużo pozostaje do zrobienia w tej kwestii. Przepisy unijne nakazują wykorzystanie w doświadczeniach zasady trzech Z. Zredukowania, czyli zmniejszenia liczby zwierząt, które potrzebne są w doświadczeniu, złagodzenia, czyli zminimalizowania ilości bólu, stresu i cierpienia, którego doświadcza zwierzę, oraz zastąpienia, czyli tam, gdzie to możliwe, wykorzystanie metod alternatywnych. Wszystkie doświadczenia powinny być rozpatrywane przez komisje etyczne pod tym właśnie kątem. Po ostatniej nowelizacji prawa o ochronie zwierząt doświadczalnych zmieniły się także warunki, w których są one utrzymywane. Zwiększyły się rozmiary klatek, w których muszą znajdować się także elementy urozmaicające ich życie, takie jak domki, tunele, kryjówki. To jest oczywiście krok w dobrą stronę, lecz wciąż dużo pozostaje do zrobienia, ponieważ życie tych zwierząt jest często zaburzone i stresujące. Nie mają one takiej przestrzeni, żeby wykonywać swoje naturalne czynności, takie jak eksplorowanie terenu, zakopywanie się czy wspinanie. Nie mają też odpowiedniej ilości bodźców, co dla na przykład tak inteligentnych zwierząt jak szczury jest mocno nieodpowiednie. Czasem są także chwytane w nieodpowiedni sposób, przytrzymywane czy znakowane. Skąd w ogóle biorą się zwierzęta w laboratoriach? Większość instytucji ma swoje zwierzętarnie, w których hoduje, rozmnaża i utrzymuje zwierzęta. Istnieją także specjalne hodowle zwierząt laboratoryjnych. Żeby takie doświadczenie było powtarzalne, miarodajne i wiarygodne, musi być przeprowadzone na zwierzętach, które są z tego samego szczepu, mają taki sam genotyp, są w podobnym wieku i kondycji. Doświadczenie składa się najczęściej z kilku grup eksperymentalnych, w których modyfikowane są różne parametry, żeby sprawdzić wpływ danego czynnika na wyniki badań, na przykład ilości podanego leku. Zwierzę powinno być przed takim doświadczeniem przyzwyczajone do aparatury, nowego sprzętu, żeby zminimalizować ilość stresu.
A co dzieje się z takimi zwierzętami po doświadczeniach? Jeżeli nie są ponownie wykorzystane, najczęściej są uśmiercane. Utrzymywanie przy życiu zwierząt, których późniejsze funkcjonowanie wiązałoby się z bólem czy cierpieniem, nie byłoby humanitarne. Ale laboratoria ze względów finansowych, przestrzennych i logistycznych nie mają także możliwości, żeby trzymać zwierzęta, które już nie są potrzebne, a są w dobrym zdrowiu, w dobrej kondycji i po doświadczeniach często nic im nie jest. I takie zwierzęta również są zabijane. I właśnie dlatego powstała Fundacja Lab Rescue – Adopcje zwierząt laboratoryjnych, żeby dać szansę zwierzętom, które są po doświadczeniach, które nadają się do adopcji, na to, żeby opuściły laboratorium, znalazły nowy dom i zaczęły nowe, lepsze życie. Ustawa o ochronie zwierząt doświadczalnych zakłada, że po skończonym doświadczeniu lekarz weterynarii ocenia, czy takie zwierzę może trafić do adopcji, znaleźć nowego opiekuna, czy trzeba je uśmiercić. Ale niestety do niedawna adopcje zwierząt z laboratoriów były rzadkością, ponieważ o wiele łatwiej jest uśmiercić określoną liczbę zwierząt, niż poświęcić o wiele więcej czasu, e, zaangażowania i energii na to, żeby znaleźć im nowe domy. Lab Rescue powstało pod koniec dwa tysiące szesnastego roku, gdy koleżanka z jednego z wydziałów powiedziała mi o szesnastu szczurach, które są już po doświadczeniach, nie ma co z nimi zrobić, są niepotrzebne i po prostu czeka je śmierć. Zapytała się mnie, czy nie chciałabym chociaż kilku z nich uratować. Nie zastanawiałam się długo, powiedziałam, dobra, dawaj, wezmę je wszystkie, znajdę im jakieś domy. I razem z koleżanką odebrałyśmy je i zorganizowałyśmy akcję na Facebooku. Chętnych osób na adopcję zgłosiło się bardzo dużo. Ludzie podarowali nam też klatki, karmę, oferowali wsparcie. Zawsze byłam zaangażowana w takie akcje prozwierzęce, proekologiczne, więc gdy zobaczyłam, że jest duże zainteresowanie tym tematem, że ludzie chcą adoptować te zdjęcia, te zwierzęta i że jest potencjał na to, żeby je ratować, zaczęłam interesować się tematem zwierząt laboratoryjnych. Szukałam najpierw kontaktu z ludźmi, którzy pracują w takich instytucjach, ale temat ten był tak świeży i nieznany, że nikt tak naprawdę nie chciał ze mną rozmawiać. Wszyscy bali się, że jestem jakąś szaloną aktywistką, która będzie urządzać protesty, wypuszczać te zwierzęta z laboratoriów i oczerniać e, laboratoria. Aż pewnego dnia spotkałam chłopaka, który wykonywał nieinwazyjne doświadczenia na szczurach. Nie chciał ich potem zabijać, chciał im znaleźć dobre domy. Skontaktowałam się z nim, nawiązaliśmy współpracę, pomogłam mu wyadoptować te zwierzęta i tak powoli zaczęło się rozkręcać Lab Rescue. Zaczęłam zdobywać kontakty do coraz to nowszych osób z laboratoriów, a różne instytucje same też zaczęły się do nas zgłaszać, ponieważ zauważyły, że nie jesteśmy ich wrogami, nie działamy przeciwko nim, żeby ich oczerniać, zależy nam jedynie na pomocy tym zwierzętom. Też w takich sporach o stosowność przeprowadzania doświadczeń na zwierzętach staramy się być zawsze jak najbardziej neutralni i nie opowiadać się po żadnej ze stron, ponieważ nasze działania opierają się na współpracy z laboratoriami. Bez tego nie moglibyśmy ratować tylu zwierząt.
Do tej pory udało nam się uratować ponad dwa i pół tysiąca zwierząt. Szczurów, świnek morskich, królików i myszy. Wszystkie one pochodzą z nieinwazyjnych doświadczeń, z testów behawioralnych, z grup kontrolnych i z nadwyżek hodowlanych. Jak w ogóle wygląda taka adopcja zwierzęcia z laboratorium? Instytucja, z którą współpracujemy, zgłasza się do nas i informuje nas o konkretnej liczbie, o tym, w jakim wieku są te zwierzęta, em, jakiej płci i tak dalej. My wtedy zaczynamy akcję adopcyjną, ogłaszamy je i szukamy im dobrych domów. Żeby adoptować u nas takie zwierzę, trzeba przejść przez taką procedurę adopcyjną, w której najpierw trzeba wypełnić ankietę, w której sprawdzamy, czy dana osoba ma odpowiednie warunki i wie, jak zajmować się takim zwierzakiem. Zdajemy sobie sprawę z tego, że nie każdy od razu wie, jak być dobrym opiekunem dla konkretnego zwierzęcia, więc tutaj też jest taka nasza duża rola edukacyjno-informacyjna. Staramy się uświadamiać przyszłych adoptujących i po prostu sprawić, żeby mieli oni jak najwięcej, jak, jak najlepsze warunki, jak największą wiedzę na dany temat. Kolejnym etapem jest przejście takiej rozmowy przedadopcyjnej i podpisanie umowy. Staramy się sprawdzać potencjalnych adoptujących i znajdywać dla tych zwierząt dobre domy, ponieważ ciąży na nas tak naprawdę bardzo duża odpowiedzialność, a często zdarzają się też osoby, które chcą na przykład darmową karmę dla węża. Gdy już mamy określoną liczbę adoptujących, odbieramy wtedy taką liczbę zwierząt z laboratorium. I tutaj to, co zawsze podkreślam, to to, że każda adopcja z laboratorium jest uratowaniem życia tego zwierzęcia. Niestety często ich liczba jest tak duża, że nie możemy pomóc wszystkim, dlatego każdy chętny na adopcję to jest po prostu każde kolejne zwierzę, które zyskuje szansę na przeżycie. Gdy odbierzemy te zwierzęta z laboratoriów, trafiają one do naszych domów tymczasowych, w których przechodzą kwarantannę, są oswajane, my też je poznajemy i potem wydajemy do domów stałych. Działamy na terenie całej Polski. Nasze takie główne punkty organizacyjne są w Warszawie, we Wrocławiu i w Katowicach. Współpracujemy z laboratoriami z różnych miast, a adoptujący zgłaszają się do nas z całej Polski, czasem też z zagranicy. Często słyszę pytanie, czy taki zwierzak z laboratorium różni się czymś od takiego kupionego w sklepie zoologicznym. Niektórzy też obawiają się, że te zwierzęta po doświadczeniach mogą być chore. Wszystkie zwierzaki, które do nas trafiają, są zdrowe, są też po ocenie weterynarza w laboratorium i pochodzą z nieinwazyjnych doświadczeń, czyli ta, z takich, które nie mają wpływu na ich stan zdrowia czy późniejsze funkcjonowanie. Taka świnka czy szczur z laboratorium tak naprawdę nie różni się z, zbytnio niczym od takiego ze sklepu zoologicznego, tylko trzeba pamiętać o kilku rzeczach.
Jego kontakt w laboratorium z człowiekiem jest dosyć ograniczony. Opiera się głównie na podawaniu jedzenia, sprzątaniu klatki, sprawdzaniu stanu zdrowia czy braniu takiego zwierzęcia do doświadczenia. Nie ma ono w takiego kontaktu, jak, jak ma zwierzę w domu, czyli tam nikt go nie głaszcze, nie przytula, nie bawi się, więc takie zwierzę po opuszczeniu laboratorium jest trochę wystraszone i nieufne, więc trzeba poświęcić trochę czasu, e, uwagi i cierpliwości, żeby po prostu zaufało nam, żeby się z nami oswoiło. Ale większość zwierząt, które udaje nam się wyadoptowywać, przechodzi dużą metamorfozę, staje się radosne, przyjacielskie i zyskuje nowe, szczęśliwe życie. To też jest zawsze taki wzruszający i satysfakcjonujący moment, gdy dostajemy zdjęcia tych zwierząt w nowych domach i mamy świadomość tego, że przed chwilą były w laboratoryjnej klatce, miały zostać zabite, a teraz siedzą szczęśliwe na kanapie z nowym, szczęśliwym opiekunem. Lab Rescue do niedawna było oddolną inicjatywą. Od paru dni jesteśmy już fundacją. Działa u nas około dwudziestu osób. Część z nich pomaga koordynując działania, pomaga organizacyjnie. Niektórzy są domami tymczasowymi, niektórzy transportują nam zwierzęta pomiędzy miastami, pomagają w mediach społecznościowych, pomagają graficznie. Takich możliwości zaangażowania się i pomocy jest bardzo dużo, więc każdego, kto chciałby dołożyć swoją cegiełkę do ratowania zwierząt laboratoryjnych, serdecznie zapraszamy do dołączenia do naszej ekipy. To, z czym chciałabym Państwa dzisiaj zostawić, to refleksja nad tym, w ilu dziedzinach życia, czasem zupełnie bez zastanowienia, czerpiemy korzyści z cierpienia innych istot. Myślę, że warto jest być wrażliwym na losy nie tylko naszego gatunku, gdyż może dzięki temu pozwoli nam to odejść trochę od tego antropocentrycznego punktu widzenia, który prowadzi naszą planetę do zagłady. Chciałabym wyczulić Państwa na losy milionów zwierząt w laboratoriach, z których duża część może dostać szansę na nowe, lepsze życie. Bo każda adopcja z laboratorium jest uratowaniem życia zwierzęcia, które w pełni zasługuje na nowy, kochający dom. Dlatego zachęcam laboratoria do podejmowania z nami współpracy, a Państwa do adoptowania zwierząt z laboratoriów i wspierania Lab Rescue. Dziękuję.